Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na sześć Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. E, W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do Medieval, Medieval Case, ok. No i tą skrzyneczkę będziemy sobie tutaj otwierać. Aha. No i dobra, i tu się pojawia problem, bo ja wcześniej nie sprawdzałem, ile ona kosztuje, a teraz wychodzi, że ona kosztuje pięćset złotych. No dobra, no spróbujemy sobie otworzyć ją na te trzy razy, co tutaj mamy środki. Eee, no i najwyżej będziemy otwierać więcej razy, ale leci Bizon Antyk, który jest najtańszym skinem w tej skrzynce. Okej, no pierwsze otwarcie nieudane. Drugie otwarcie. Może Factory New, chociaż nieudane. I trzecie? G G? Skałaszek The Empress, który coś może nam zwrócić, ale pytanie ile? czterysta dwadzieścia dwa. No dobra, to jeszcze raz sobie otworzymy. No ale na tym chyba będzie koniec tej skrzyneczki. No tak, już nam nie starczy. Dobra, czyli trzeba coś wymyślić. Nie spodziewałem się, że ona w ogóle może tyle kosztować i jestem zaskoczony totalnie. E, więc unlucky się mówi. Co my tu możemy otworzyć? No pójdziemy sobie pewnie na Case Battle, no bo co będziemy tutaj przedłużać? E, musimy kiedyś przejść do skrzyneczek Mongolsów, bo jeszcze ich nie otwieraliśmy. E, więc no, skrzyneczka Mongolsów na nas czeka z otwartymi rękami. A my musimy coś tutaj wymyślić. Okej, weźmiemy sobie może stąd skinka Big Iron i zostanie nam siedem tysięcy, no to Cortexa sobie weźmiemy, czyli mamy już sto dwadzieścia złotych więcej. Amunicję zostawiamy sobie na kolejny materiał, e, bo i tak musimy to wydać. No i mamy około pięćset złotych na bitwę, więc może weźmiemy sobie Gummy Beara Astro G dwa All Stara. Do tego dołożymy Water Case'a, A K Saloon może być, Predator, Cursed Case, Juggernaut, yy, Gigabuła niech będzie, Striking Ninja. Nie wiem, ile jeszcze skrzynek mogę dodać, bo się pogubiłem już w liczeniu. Ale dobra, zrobimy sobie tak, tak i dodamy sobie może Danger Case'a i coś takiego, żeby to zamknąć później za trzynaście dwadzieścia, czyli chyba jeszcze Możemy dodać sobie na przykład Steampunka. O! I zrobimy sobie jedną taką bitwę w tym odcineczku. Weźmiemy sobie standardowo na czterech, pięćset złotych bez dwudziestu groszy. No i zobaczymy sobie, czy uda nam się wygrać. Bo to w sumie tak naprawdę będzie, e, najprawdopodobniej pierwsza i ostatnia bitwa w tym materiale, więc fajnie by było ją wygrać. E, zaczynamy od różowego skinka, ale przewagi nad resztą nie mamy, bo Matixo dropi sobie, e, co M K Glitched Paint. Okej, teraz my troszkę lepiej, bo Maka dziesięć Discotecha. No teraz będzie najważniejsza skrzyneczka, mi się wydaje. E, z tego All-Stara, żeby coś dropnąć, albo żeby inni nie dropnęli. Okej, nie ma tragedii w porównaniu do innych. E, no tutaj też, tak wiecie. No, no, mamy pięćdziesiąt złotych przewagi, ale to jest strasznie niebezpieczny wynik. Crossfade'ik versus Slate'ik po prawo. E, no i... No i powiem tak, no są skrzyneczki, które mogą no, zaskoczyć i coś sypnąć, ale są skrzyneczki, które mogą kompletnie nic nie sypnąć. A tutaj już właśnie Isamu troszkę, o nie, no i G G chyba. Czerwony skinek to teraz jest droższy od koski i czerwone skinki to chciałby dropić każdy. Chyba jest G G, jak nie dropniemy sobie żadnego czerwonego, ale oczywiście jeszcze poczekajmy, Ice Scarlet, ojejku. Fosforek może faktornie chociaż minimal wear. Hmm, no źle to wygląda, źle to naprawdę wygląda. Nie ma potencjału już w następnych skrzyneczkach tak naprawdę, żeby dropnąć sobie te trzysta złotych aż. E, no nawet nie jesteśmy, nie jesteśmy na drugim miejscu po tym otwarciu teraz, już chciałem mówić, że nawet na drugim miejscu nie jesteśmy. Ten kałaszek no naprawdę wygrał mu bitwę. No i trzeba się niestety z tym chyba pogodzić. Także ja się powoli będę żegnał. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o konkursiku na sześć kosek. Wpadajcie sobie na Kika, bo aktualnie gdy publikuję ten film, trwa streamek, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, miłego wieczorku i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko!